Witajcie bardzo serdecznie. To jest taki mój dziennik pokładowy z dnia, dzisiaj jest siódmego czerwca, dokładnie miesiąc przed moimi trzydziestymi urodzinami. Także to jest takie dla mnie dość osobiste przeżycie, że tak się wyrażę. Postanowiłem nakręcić ten dziennik pokładowy, żeby powiedzieć wam w sumie, co tam u mnie ciekawego słychać, a czy coś ciekawego słychać, to rozstrzygnijcie sami. Jadę akurat teraz sobie osobówką do... Jadę sobie teraz osobówką do Sierakowic zobaczyć auto. Nie mam swojego samochodu, a to dlatego, jak dobrze wiecie, jeżdżę w systemie pracy, jeździłem w systemie pracy takim, co po prostu nie potrzebowałem samochodu. Teraz to się po prostu zmieni i chcę mieć własne auto, żeby móc, móc nawet na rybki sobie pojechać. <clears throat> Szukam czegoś niedrogiego, tak w okolicach do trzech tysięcy złotych, żeby nie musieć w to inwestować, nie musi być nie wiadomo jakie auto, ale niech to będzie chociaż auto, które jeździ, a nie które będę musiał yy, pchać, tym bardziej, że jeżdżę sam i w sumie samemu pchać auto i kierować bardzo ciężka sprawa. No więc tak, no jedziemy właśnie do Sierakowic, mam zobaczyć Fiata Bravo. Właśnie. I w tym, ten Fiat Bravo ma mnie kosztować trzy tysiące. Zobaczę, czy go w ogóle kupię. Na razie to mam slalom gigant do Sierakowic. Sierakowice na Pomorzu, miejscowość, w zasadzie wieś Sierakowice, ale jakbyście zobaczyli, nie uwierzylibyście własnym oczom, ile tam jest firm, ile tam jest wszystkiego. Tam każdy każdego wspiera, to praw miejskich z tego co wiem nie mają, może coś się zmieniło, poprawcie mnie, jeżeli, jeżeli się mylę. Jesteśmy piętnaście kilometrów od Sierakowic. No jest slalom gigant po tych dziurach, nie tylko ja, ale też samochody jadące z naprzeciwka. Także chciałem nakręcić film o naszych polskich drogach jako kierowca zawodowy, ale powiem wam szczerze, nie starczyłoby mi karty pamięci, a mam szesnaście giga w kamerze, żeby nakręcić wszystko to, co się dzieje na tych cholernych drogach. To się normalnie w głowie nie mieści, żeby takie coś było w Unii Europejskiej. To naprawdę. I mówią, że pieniędzy nie ma. Ciekawe, co z tymi pieniędzmi zrobili. Jakoś w innych krajach wspólnoty jeździsz po normalnych drogach, a tutaj jakieś głupie, kurcze tłumaczenie cały czas, że pieniędzy nie ma. No to kiedy te pieniądze będą? Nie byliśmy w Unii, nie było pieniędzy. Jesteśmy w Unii, nie, było, nie, nie ma pieniędzy. Unia nie jest wcale taka biedna. To widać w innych krajach. Jeżdżę, wiem. Nie gadam tego, z kosmosu tego nie ściągam. A tutaj europejski kraj niby, Unia Europejska, dopłaty na drogi, wiatole przecież.
Nie tylko z nas, kierowców ciężarówek, inspekcja zbiera żniwo, ale też z kierowców osobówek, cięższych osobówek, samochodów dostawczych. Dobre pytanie, jeżeli ktoś prowadzi, ktoś holuje z, yy, drugi samochód i ich waga przekracza trzy i pół tony, on musi mieć wiatola? Dobre pytanie, prawda? No jak na razie, jak na razie jedziemy. Jezu, jakie tu są dziury, słuchajcie, no. Takie wyrwy w asfalcie, że to się, to się, to się w głowie po prostu nie mieści. No nic, jedziemy do tych Sierakowic. W tych Sierakowicach, mam nadzieję, to auto jeszcze będzie stało. E, nie będę tego kręcił, a to dlatego, że po prostu no, ten pan naprawdę by sobie nie życzył tego, żebym ja to właśnie e, na kamerze zawarł, ale opowiem wam moje spostrzeżenia, jak tylko wyjdę od niego. Boż, boż. Nie no, naprawdę, ja siedzę tydzień w domu, jak ja tutaj wróciłem na, na te drogi nasze, tutaj to ja, ja byłem w szoku. To dla mnie to sześć tygodni na zachodzie, trochę mnie ten Radom tam trochę już oswoił z tą naszą polską e, dziwną rzeczywistością, do której się my nienormalnie przyzwyczailiśmy, bo tak nie powinno być wcale. To jest tylko nieudolność tych, co to organizują, nie tych, co rządzą, tylko tych, co to organizują, te drogi. Bo to oni nie potrafią rozliczyć się z tych pieniędzy, co dostają na, na, na to, żeby ta droga była udana. Żeby była udana. Tak, nawet żeby była dobrze zrobiona. O, Bukowina. Wioska cudów. A dlaczego wioska cudów? Bardzo wysokie bezrobocie, a wszyscy mają domy tutaj postawione. Dlatego wioska cudów. Ja im zazdroszczę. Nie mówię tego wcale zgryźliwie. A taka jeszcze mała refleksyjka na temat tego mojego pobytu na razie w domu. Na razie się nie, nie wychylam, że jestem, na razie nie szukam nic innego, mam nagraną pracę. Zobaczę jeszcze, jak to będzie z tą pracą, bo może trzeba będzie jeszcze na przerzutach wylądować, ale na pewno nie sześć tygodni w trasie, tydzień w domu, nawet nie ma takiej opcji najmniejszej, żeby tak było. Przy okazji idziemy ściągnąć z Simlocka, Simlocka z telefonu, bo mam fajny telefon, dostałem od dziadka telefon fajny i Samsunga dostałem i muszę y, ściągnąć Simlocka, bo to jest, to był, to był telefon na plus i y, po prostu mój dziadek już spłacił y, miksa w plusie i wiecie, i, i trzeba po prostu, y, chciałbym włożyć tam inną kartę, kartę Playa najprawdopodobniej włożę tam, albo Orange, jeszcze nie wiem. I po prostu, żeby to działało, a na razie to, to, to no niestety no nie mogę. Działam na takich telefonach, że wiecie, no takie na przykład takie coś. E, to jest niby dobre, słuchajcie, bo e, ten telefon Ten telefon, co, co wam pokazywałem przed chwilą, to jest uniwersalny telefon, który pasuje do uniwersalnych zestawów głośno mówiących, które możecie kupić w każdym sklepie. I taka Nokia swojego czasu gościu w sklepie oferował mi siedemset złotych za, za to, żeby ją mu sprzedał. Ja powiedziałem, panie, to nie jest na sprzedaż, kupię nie jestem. Gdzie ja taką Nokię znajdę? Ja mam takie dwie. Jedną kupiłem od gościa za dziesięć euro. Stałem gdzieś na parkingu, pamiętam, nie, nie pamiętam tylko gdzie, stałem gdzieś na parkingu i gościu do mnie podszedł i mówi, że czy mam jakieś pieniądze, bo on nie ma nic na paliwo po prostu i musi do Polski dojechać paręset kilometrów. A ja mówię, słuchaj, mam dwadzieścia euro. Dał mi za dziesięć euro, tam nie pamiętam co kupiłem od niego, a za to drugie dziesięć da, dał mi tę komórkę, także dałem mu dwadzieścia euro, nie wiem, nie pamiętam ile on tej, tej benzyny kupił za to, za to dwadzieścia euro, e, także wiecie. Ale, ale to równowartość tego, tego towaru, co mu dałem, to była większa, także była mniejsza od dwudziestu euro, także go wcale nie wycyckałem, spokojnie. Ja nie z tych. O, właśnie jestem ciekaw, jak ten Fiat będzie wyglądał. Mój brat, moja szwagierka, wszyscy marudzą, nie bierz tego, uzbieraj sobie więcej pieniędzy, kup takiego minimum za dychę. No ale wiecie, no, za dychę można kupić już, ten za trzy tysiące to by mógł być taki na chwilę. Z drugiej strony wydawać jakieś pieniądze, żeby znowu zaraz, no nie wiem, powiem wam szczerze, jestem w wielkiej kropce, co zrobić. Ja go naj-, najpierw ja go dlatego zobaczyć, a, a co zrobię później? Nie mam żadnego pojęcia, co zrobię. O kurczę, tu jest fajnie, ale tu nie można wjeżdżać. Ojejku. Chciałem wam pokazać fajne jezioro, ale tutaj nie ma wjazdu. Nie mogę się tutaj nigdzie zatrzymać. Tu jest jezioro Załakowo. E, bardzo dobrze wspominam z lat dzieciństwa. Zobaczę, jakbym tutaj może zjechał. Ciekawe, czy, czy tutaj jest zjazd. Załakowo. Załakowo. Jest, zjazd jest. O kurde, ale zjazd. Trochę taki ekstremalny, powiedziałbym. Pojadę gdzieś obrócić i zobaczę, jak to będzie. Czy tu można w ogóle gdzieś stanąć, albo coś nagrać, albo coś. Tu jest jakiś samochód, już stoi. Teren prywatny. Teren prywatny. Wstęp i wjazd wzbronione. Aha, czyli to już nie, nie wolno łapać. Dobra, to już wam nie pokażę, bo jezioro Załakowo, jedno z wielkich, z większych, pięknych jezior, jest zamknięte. E, tutaj musimy się obrócić. A, gdzieś tu się obróci. Do zobaczenia za chwilę, jak obrócę, jak wjadę na asfalt.